Obraz jej jak cień idzie za tobą w noc i w dzień. Przepraszam, przepraszam bardzo. Czym mogę pani służyć?
No a jak to, czym jak to? No przecież pan mnie przywoływał. Cóż, że innych są miliony, pan tą jedną.
Nie przesadzajmy. Emil, tenor.
Miło. Barbara, sopran.
A Marcin fortepian.
Na miejsce!
<laughs> Podobno my, soprany, jesteśmy z gorącej Wenus, a wy, tenory, jesteście z Marsa.
Tak podejrzewałem, że pani jest z jakiejś innej planety trochę.
A pianiści skąd są?
Pianiści?
Barcelonie przed zemstą się rywal nie schroni. Trudno, niech się dzieje co chce, niech się dzieje co chce. Ole!
La, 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 brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
Winę za rozwód ponoszą zawsze dwie strony.
<laughs> Tak, oczywiście, że tak.
Tak, tak.
Żona i teściowa.
O!
Rytm walczyka, serce śpiewa, kochaj mnie. To był wielki sukces. Publiczność szalała. Z balkonów sypały się kwiaty, a niektóre nawet z doniczką, ale...
Muszę powiedzieć, że no tak początkowo, czy może pan przestać grać, kiedy właśnie mam swój monolog?
Time to say goodbye.